Cześć, jeżeli przygotowujesz się właśnie do zdania egzaminu praktycznego na prawo jazdy tu we włocławskim Wordzie, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Dzięki uprzejmości Dyrekcji Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego we Włocławku przygotowałem dla Ciebie materiały dydaktyczne, materiały, które pomogą Ci zdać egzamin praktyczny na prawo jazdy właśnie we włocławskim Wordzie. Gorąco zapraszam Cię do oglądania tych materiałów, bo one bardzo pomogą Ci zmniejszyć stres przed egzaminem, poznać trasy egzaminacyjne, poznać miejsca, które będą Ci potrzebne, w których będziesz Ty zdawać egzamin, zrozumiesz zasady egzaminowania. Ja się nazywam Filip Grega, jestem instruktorem nauki jazdy, techniki jazdy oraz egzaminatorem. Podpowiem Ci, na co zwrócić uwagę podczas egzaminu, na co uwagę będzie zwracał Twój egzaminator, co jest dla niego ważne, aby móc wydać Tobie ocenę pozytywną z przebiegu tego egzaminu. Zapraszam Cię do oglądania już teraz.